Nie altabuj!
Nie altabuj.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
I...
Głupcy, zaburzyłeś
Nie wiem.
Zaraz nas
równowagę czterystu
Eee.
wyłączy.
wymiaru.
C S G O nie odpowiada.
Tit robi trening z botami. Musimy się wcielić w rolę.
<laughs> Trening.
Co to jest?
Ale to...
I ty zepsułeś wszystko.
Nie!
To, to jest.
Już bardziej
O.
To...
się nie da.
Ja żartowałem.
Ja mam jeden pingu, ale będę was jechał. Cyk.
No jak to? One tap.
No. Kurde no.
Ała! No to...
Nie, i bo jest za dobry.
Dasz radę.
Nie dasz rady.
To krew. O, zabiłaś!
Ale
Jak skauty to skauty.
No nie do końca.
Lecimy z pinboty.
O kur...
Cyra, ty gnoju.
Jak no, ja chyba starszy od ciebie jestem.
Zabijam Dita.
Dobrze.
Uważaj, bo on idzie.
A! Widzę, jest z tego.
Dobrze. Jula objawienia dostała dzisiaj.
Nieważne. No ja wiem, ja dzisiaj mam jakiś dobry dzień. Ostatnio moja myszka double klikuje. To chyba <laughs> dlatego.
Ty, Julka, bo jesteś kobietą jednak, nie?
Mhm.
Dziewczyny też mają zakola?
No myślę, że tak.
A masz zakola?
A!
Aha, C to jest tutaj, no tak.
Kurwa.
Dobrze, Dit będzie miał kompleksy. Jula, kup mi awkę, po prawej. No dobra.
A, przepraszam.
No dobra, dam, dobra.
Ogólnie to Diabololo sobie zabija wszystkich, a my tylko dokończamy, nie?
Bez kitu, my się bawimy.
O nie!
O, sorry.
A! Nie ujmując naszym przeciwnikom, ale zwykle... To botox rozjebie.
Jeden, dwa.
Dobrze, dobrze, botox.
<laughs>
Jest!
Oni dostaną naprawdę kompleksy.
<laughs> Kompleksy.
Pod drewnem.
Wszyscy.
Dobrze.
Możesz defować sobie, Julka.
Jula shiftuje.
<laughs>
Kur... to nie ma kompromisu.
Jaki tam Lucky Luke stał w rogu, bo...
Botox rób tabelkę.
No tak zrobi atmosferę.
Do trybuny.
Ludzie w wieku dwudziestu lat biorą śluby. Dzieci robią. Botox rapuje i urządza turniej Pokemon.
Którą wolisz stronę, czy starasową, czy czerwoną?
Rzućcie w siebie Pokemona.
Eee, eee.
<laughs> Nic nie widać. Może za dużo Pokemonów jest.
Zabija wszystkich nawet graczy.
Kurwa, zabiłem wszystkie swoje Pokemony.
A co tu robi Groudon?
O kurwa, ale fajne. Kto to zrobił?
A ja postawiłem te filary ognia.
Nice. Mm. I trybuny z kobla.
<laughs> Też zaczął padać. Ale mam... Dobra, nieważne. A ten K W przed chwilą nie padł przypadkiem?
No właśnie padł. <laughs> Czy to na pewno był K W? No, oczywiście od razu zmienił.
Od razu zmienił.
Oj, oj.
Ała!
Dobre.
Mamy G G.
Au, nie bij mnie! Wpisz siebie i editing your Pokemon! Kurwa, Ezio!
To jest mocne.
Nie zabiłem tego już?
Czy to na pewno było? Nigdy się nie dowiecie, co to jest za Pokemon, let's go.
Ale co?
Jest Pokemon, który ma taką fajną abilitkę i nie powiem o co to.
Jakiś Dito kurwa z Z, nie?
Zorła chyba się zamienia.
A bez kitu!
Nie, przejrzeli moje plany.
Podoba mi się, że Wojtek pozamieniał nazwy Pokemonów i nawet nie wiem, jak te Pokemony się nazywają i nie mógłbym sobie sprawdzić.
<laughs> Ja też.
Syf, co jest ten trener Pokemonów? Co to jest?
On jest opalony na ryju.
Giga Chad Snorlax.
No byłeś szybszy? Mamoswoj był szybszy od Walkorony!
Kurwi.
Continental Crash.
Dzięki, że krzyknąłeś, czego żyjesz!
Nie, chwyta za płyty tektoniczne, świat się rozłamuje w pół.
Zaraz, czemu? Ja nie mam Levitate'a na Gengarze?
Continental Crash.
Ale oszustwo w ogóle.
Widzisz to? Tak smakuje porażka.
Pop harder.
<laughs> Jestem mistrzem Pokemon.
Koniec chyba. Shadow Ball.
O, uu, nie
Ale nie rozwalaj mojej areny.
Nie no, rozpierdolę was.
Ja myślałem, że jeszcze nie gramy na poważnie. Dawaj did restart, ty masz władzę. Co się plepsu pytasz?
<laughs>
Lagi były.
Lagi były, lagi były. <laughs> I
Nemeczek tymi beretami.
dwie berety.
To Jula to się chowa.
Julka na farcie, ja pierdolę.
A!
You are watching a master at work. You are watching a master.
Jeden konek.
O Boże, mam downa. Czekaj! Ja shorta zasmokuję z respa. Gdzie to jest? Short trzysta, albo nie. Dwóch short.
Miało się kiedyś globala w tą grę, nie?
Oj, ławkował, ławkował! A czyste, albo nie!
Tak czy nie?
Pałace chyba. Pałace! Pomóż!
Dobra, teraz Nemeczek chodzi z Julką. Przejdę się po nich.
Mission failed. Oni uciekają!
<laughs> Masz, piknij sobie.
Mam patera.
<laughs> Ty czekaj, buta zawiążę.
Zasmokuję okno. Kurwa.
Jest tu.
Kurwa!
It's my lifestyle, in my time, so fucking sci-fi. Give me the password.
No, granaty miałem.
Fucking Wi-Fi. What you studying? Education. That's where the money. You think you're funny, huh? Yeah, I'm the funny. So what about you? <laughs> Reply. I don't go to school. Okay, what you do? I'm a dancer. A quick question. Are you a cancer? I said hell no. So you dancer. He said blue flame. This should be jam packed. Damn facts. So where your man's at?